Witam Was serdecznie. Tak, dzisiaj chciałem powiedzieć o czymś, co jest takie chyba, no, bardzo, bardzo ważne. Akurat zdarzyło mi się, że ostatnio dotarły do mnie takie informacje, zapytania w kontekście właśnie ukochiwania siebie. Co znaczy ukochiwać siebie? Jak można siebie ukochiwać? I generalnie jest tak, że są różne jakieś sposoby podawane nam do tego, jak mamy ukochać siebie. Stanąć przed lustrem i mówić kocham siebie, kocham siebie, dotykać swojego ciała i kocham siebie, iść na masaż i ukochać swoje ciało, dbać o to, co się je, mówić do siebie piękne afirmacje o tym, jak bardzo jesteśmy cudowni, wspaniali i kochamy siebie. No i tych narzędzi ukochiwania siebie jest dużo. Myślę, że każdy znajdzie jakieś tam, które w większym czy mniejszym stopniu gdzieś tam praktykował. Najczęściej to afirmacje, mówienie do siebie tej prawdy o tym, kim jesteśmy, jak wspaniali jesteśmy. Powiem Wam, że z mojej perspektywy, z mojego doświadczenia to ma bardzo mało wspólnego z ukochiwaniem siebie. To nie jest związane z ukochiwaniem siebie. To jest związane z tą grą aspektów, które są w nas. To jest taka zabawa pomiędzy naszymi aspektami. Jeden aspekt w nas ukochuje drugi aspekt. A my widzimy tą całą grę, tą zabawę w tego ping-ponga. Jest aspekt w nas, który jest niecierpliwy, złośliwy i się tak bardzo najeża, burzy. Jest drugi aspekt, który chciałby być opanowany, spokojny. No i a że ma mało energii, no to próbuje z jakimiś narzędziami siebie wzmocnić. Poprzez to, że jestem cierpliwy, jestem cierpliwy, tańczę ze słońcem i z niebem. Tam, tam. Niby tak wzmacniając swoją energię, ten aspekt rośnie na tyle, że w końcu ma na tyle siły, że stajemy się niby cierpliwi, spokojni i opanowani. Ale przychodzi taki nauczyciel, który poruszy tą strunę w nas i ten aspekt, który jest taki bardzo buńczuczny, złośliwy, agresywny, nagle się obudzi i szlag trafia to całe praktykowanie spokojnego, opanowanego myślenia, bycia oświeconym.
I to jest ta cała gra tych aspektów, które możemy obserwować w sobie. I ukochiwanie nie ma nic wspólnego z tym, że jeden aspekt nas ukochuje drugi. To nie ma nic wspólnego z miłością. To znaczy z ukochiwaniem siebie. To jest gra. Gra tego, nie wiem, Matrixa, umysłu, ego, te różne aspekty, które my gdzieś kolekcjonujemy i składamy w całość, żeby naprawdę w tej całości je przepełnić tą pustką, przepełnić tą miłością, tym spokojem, tą harmonią, tą radością bycia, tą ekscytacją, która jest częścią naszej natury, naszej esencji. To jest przestrzeń, która jest nieskończona w cierpliwości, w miłości, w radości, w ekscytacji i ona jest niezależna. Nie ma tam w ogóle żadnej złości. To jest tak, jak jeden aspekt się gdzieś tam boi, to gdzieś tam próbujemy ten strach drugim aspektem jakoś złagodzić, sprawić, żeby było jakoś nam bezpiecznie. Ale to nie ma nic wspólnego z bezpieczeństwem, ani z ukochiwaniem siebie. Bo bezpieczeństwo, harmonia, piękno naszego życia wypływa z wnętrza naszego, z tej naszej esencji, z tego centrum, które jest zawierające wszystko. I tam jest właśnie coś, co my nazywamy na przykład obserwatorem. Tam jest coś, co patrzy, używa naszych oczu, dłoni, obserwuje siebie, obserwuje te wszystkie aspekty, tę całą grę. I co ciekawe, to jest bardzo mocno związane z relacją, z relacjami. Bo nie jest to łatwe takie właśnie, a może jest łatwe, a ja sam nie wiem. To, co rozumiem i to, co czuję, jak odbieram, to jest tak, że te aspekty, które na przykład jest aspekt kogoś nam bliskiego, jakiejś osoby. I my, to znaczy jakiś aspekt nasz, jest w relacji z tą osobą. Bo z tej przestrzeni serca, naszej duszy, to my jesteśmy w relacji cały czas z tą osobą. Cały czas jesteśmy w miłości i cały czas to jest połączenie z kimkolwiek. Cokolwiek się wydarzyło w naszym życiu, czy się relacja gdzieś tam rozeszła, to ona się pozornie rozeszła. Zawsze bezmiennie jesteśmy połączeni z istotą, która akurat szczególne miejsce zajmuje w naszym życiu.
czy zajmowała. A wszelkiego rodzaju kwestie związane z tym ukochiwaniem tego na przykład tęskniącego aspektu w sobie za tym kimś innym, czyli jakimś innym aspektem, który został w naszej wyobraźni, naszej głowie, to jest pewien rodzaj właśnie takiej zabawy, takiego ping-ponga, który sprawia, że nieraz to powoduje mnóstwo cierpienia, mnóstwo trudności. I teraz ukochiwanie tego wszystkiego. Oczywiście moglibyśmy mnożyć, mnożyć historie na temat aspektów, które się wyłaniają w naszej rzeczywistości. I to jest taki, to jest taki, to jest ten taki, taki, tak dalej, tak dalej. Można mnożyć tych przykładów, przytaczać bardzo dużo. Ale kwestia teraz takiego praktycznego ukochania tego. Bo afirmacje czy jakieś tam działania, wszystko jest w obrębie aspektów. W momencie, kiedy dotykamy tego wewnętrznego swojego cichego miejsca, tego spokoju, tej harmonii, tego jestestwa, które jest połączone ze źródłem, z Bogiem. Tam jest zawsze miłość, jest radość, jest spokój, jest harmonia. Tam jest coś, co po prostu niesie ze sobą taką naszą tożsamość, taką nasze pojmowanie tego, kim jesteśmy. I wchodząc do tej przestrzeni serca, możemy przejść w kontekście poprzez oddech, poprzez wyciszenie się, uspokojenie. To z tej ciszy obserwujemy te wszystkie swoje aspekty. I co możemy robić? Nic nie możemy robić. Po prostu niech ta cisza, niech ten spokój, nasza esencja wypłynie. Niech otuli każdy nasz aspekt. Niech spojrzy na wszystko z miłością, z wdzięcznością, z tym zaufaniem, że wszystko jest tak, jak powinno być. I jest to cudowna dla nas lekcja.